Katowice, proszę Państwa, przerwały serię.
Sąsiadujące w ligowej tabeli, które nie chcą zakończyć jesiennej rundy rozgrywek w strefie spadkowej. Gospodarze grają w niebiesko-białych strojach. Lechici rozpoczęli więc z wiarą w zwycięstwo, bowiem ostatnio tylko przegrywali. Jednak od początku bramkarz katowiczan Mariusz Lundzik spisywał się świetnie, broniąc strzały napastników Lecha. Gospodarze mimo przewagi w środku pola grali nieskutecznie pod bramką rywala. Wyraźnie można było zauważyć brak Macieja Bykowskiego, który pauzował za czerwoną kartkę, a także Macieja Murawskiego ze względu na kontuzję. Zaś górnicy podopieczni trenera Piotra Piekarczyka do tej pory nie najlepiej spisywali się na wyjazdach. To tym razem zrobili niespodziankę. Każdy kontratak był groźny. W 41 minucie po dośrodkowaniu z głębi pola piłkę przejął Sławomir Wojciechowski, który przy biernej postawie obrońców Lecha umieścił ją w bramce gospodarzy. Później gra się bardzo zaostrzyła. Przy biernej postawie sędziego Andrzeja Dymka niebezpiecznie faulował Adam Ledwoń. Może dlatego, że poznaniacy chcieli wyrównać, jednak strzały Rejsa i Piskuły efektownie bronił bramkarz GKS-u Luncik. Tuż przed zakończeniem meczu Lechici mogli zremisować, jednak piłka po strzale Piotra Rejsa uderzyła w poprzeczkę. Ostatecznie ten ważny mecz Lech przegrał z GKS-em Katowice 0-1 i zbliżył się do strefy spadkowej.